Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Stranglehold. Jest ze mną Tequila. Tequila! Ups. Aż ta krew. E, dobra, ja nie mam... Nie mam jakiejś dodatkowej broni. To jest bardzo niefajne. Tequila, nie tłucz tutaj naczyń. Gdzie jesteście? Chodźcie tu. O kurde. Główkę jeden, drugi, trzeci. Dziękuję. No i jeszcze ty. Jeśli to była apteczka. O, dziękuję. A, Mentos. A, wykorzystam sobie to, a co? Du-du-dum. O, o. Pięknie. Strasznie lubię tę muzyczkę, taka jest porywająca. O, znalazłem ptaszka. Fajnie. Cześć, kolego. O kurde. Kto, kto? Aha. Gdzie? Gdzie, dziękuję. Tobie też dziękuję. Kto, kto? Nie rozwalajcie mi tutaj muzeum, chłopaki, bo będziecie wszystko odkupywać. O, tam jest ptaszek, widzę. A gdzie oni są? Kurde, ślepy jestem. Tu. No iść, iść. O kurde. Tu. Dobra. Już czuję, że to będzie dosyć ciężko. Nie ma tu jakiejś apteczki? A jest. I bardzo dobrze. A, Mentos. Hmm. Nice legs. Mm-mm. Jeszcze ktoś? Jakiś wariat? No, cześć. Ciść. Tylko dwóch. Co to jest? Żegnaj. Kuleczki. Wezmę tą apteczkę, bo czuję, że się nie wrócę tam. A, Mentos.
Hops. O kurde, nie zdążyłem. Ho. Okej. Okay. Dzięki. Kolejna apteczka. Ah. Oddawaj ją. My wife. Okej. Dobra. Przeturlanie ci nic nie pomoże, kolego. Dobra, robimy tak. Tylko jeden! Ale zmarnowałem. O kurde. Najgorsze jest to, że oni zawsze od tyłu podchodzą. Otwierają sobie drzwiczki. Tak jak teraz. Coś głupiego kombinują. Najgorzej, że ja tego nie widzę zbytnio. Dobrze. Przydałaby się jakaś apteczunią, nie? O, dziękuję. O, dziękuję. Gdzie, gdzie? Okej. Dzięki. Dziękuję bardzo. Ty do mnie z shotguna? Ja do ciebie ze strzelbuni. E, nie z strzelbuni, tylko z karabinu. To jest apteczka. No gdzie, gdzie? Dobra, już idę do ciebie. Chwilunia. Już idę. Spokojnie. Już idę. Idę, moje kociaki. Dururu. Pewnie tylko jeden będzie. A, dwóch. Ach, tequila. Nie tam, tequila, w drugą stronę. Dzięki. Tony Hawk z ciebie by, by, by nie był, ale nie będę narzekał. Tym. Jakiemu oni gadają? Wow. O kurde. Coraz gorzej się robi. Dlatego użyję sobie tego. Jeden, drugi. Trzeci, czwarty. Ach.
Koniec? A gdzie tam koniec? Tequila. To było ci by za dobrze. I to było koniec. Kurde, masz, nie mogę trafić ich, no. Coś jest z moją celnością nie tak. Kurde. No. A. Dziękuję. O kurde. Gdzie oni tak napastują? Ale tu jest jeszcze jeden ptasiek. Ja chcę go zabrać. Dobra, dobra, szybko. Dzięki. A tu gdzieś była apteczka. Czy mi się wydawało? A jest, okej. Okay. Przyjdę tam do was, chłopaki. Spokojnie. Dobra. A, wy przyszliście do mnie. A, to spoko. Lepiej dla mnie. Mam granaty, tylko nie pamiętam, czy mi się rzucało granaty. O, idzie następny kolega. Um, nie wiem, chyba G, tak mi się wydaje, no bo co innego mogłoby być. G. Nie, G to nie. Czekajcie, sobie szybciutko sprawdzę. Okej, jestem z wami. Niestety nie znalazłem, czym się rzuca granatów. E, pff. Czekajcie, C nie. E? Nie, E to się zamienia. Q? A, Q. Bum. Hehehe. Dobra, jeden granat poszedł na darmo, ale przynajmniej wiem, co i jak. Cóż za muzy muzyk. Jezu, znowu. Dobrze, tylko trzech. Czterech. Czterech czy trzy? O kurde. <clears throat> Tequila, skup się. O! Kurde mać. Dobra, musiałem to użyć, bo się bałem, że mogę zginąć. Niestety. Jest apteczka na szczęście. Kurde mać. U góry są. Jesteście u góry. Gdzie jesteście? Tu. Tu. O kurde. Dobra. O! Ja się przestraszyłem.
Dziękuję, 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 dziękuję. Tam była chyba jakaś apteczka jeszcze. Się boję wyjść, żeby mnie nie zatłukli. Nie ma apteczki? Ło. Okej. O, a jednak się rozwaliło. Okej. Eee... Nie no, dobra. <clears throat> Biorę te pistoleciki. No cześć! Miło was widzieć. Kurde. Nie prosiłem was tutaj. Mentos! Macie jakąś inną broń? Dziękuję, zamienię sobie. Oj. Takie wejście ma Tequila. Aha. Oho, ho, ho. Czyżby tu był już boss? Nie. Ale również coś emocjonującego. Wyte. Okej. O. Zrobimy tak. Tak i tak. Oczywiście Tequila też oberwał. Nie mogło być inaczej. Ale kaszanka. Okej. Oho. Widzę, że tu będzie gorzej niż myślałem. Ło. Trrr. Dobra. Dzieci przywalić. A tu. Lecisz. No. Kurde mać, ile was tam jest. Muszę tego użyć. Jeszcze, jeszcze. Tylko tylu. Yy. No. To jest to karabin? Wow. Zatłukę skurwysyna! Leżysz? Nie wiem.
Ktoś z tyłu jest? A, dobrze wiedziałem. Wow. A. Iść. Spieprzam już stąd. Przydałaby mi się apteczka. Ach. Haha. O kurde. Kto, kto? Ty? Ale że się oberwał. Stary. I jeszcze ty. Przestań tak wrzeszczeć, staruchu. Okej. Ktoś jeszcze? Aha. No pieprzają do mnie. Pięknie. Oj, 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 nie tędy. Tędy chyba. Chyba tędy, nie wiem, jestem pewny. Nie, ja stąd przyszedłem chyba. A no. Oniu. Dobra, to się wrócę. Najgorzej nie poszło mi, ale mogło być lepiej. Dobra, skoro ja tu byłem, to muszę iść tam. Tequila, przestań tutaj mi hałasować. Dobra. Uwaga. O, coś będzie. Czuję to w kościach.
Puść dziewczynę, chodź i weź ją sobie.
Oż ty cholero. <clears throat> Głupio, że nie da się go zabić. Wcześniej. Kurde, kto to? Kto to? Co to? Jak to? Może otworzycie już? Nie?
Move again, cop, and I'll blow your head off!
Dobra, dobra. Gdzie ty jesteś?
These artifacts are priceless.
A zrobię tak. Dostaniesz od razu. Sporą część życia stracisz. Okej.
Reinforcements now!
Okay. Nawet na, wow. Nawet na spowolnieniu e, on jest dosyć szybki. Dzięki, dzięki. Okej. Jakiś dziwny odgłos był. Mogę tu wejść? Nie mogę! Dlaczego? Dobra. Dobra. No i okej.
There you are.
Tylko jeszcze sobie życie wezmę. Nie tędy, tędy.
Now you might want to pray.
Z czego ty tam do mnie napieprzasz, stary?
I owe you much for
Ale mu życie schodzi. No wstawaj, Tequila, no coś ty. Został. Już? Był dosyć prostszy niż tamten.
I...
Ja nie wiem, co powiedzieć.
I don't know what to say.
You missed your plane.
Spóźniłaś się na samolot.
I had to leave you.
Musiałam cię zostawić, żeby tobie i Teko zapewnić bezpieczeństwo.
To keep you and Tico safe.
You should have trusted.
I loved you.
Powinnaś była mi zaufać. Kochałam cię.
Wasn't that enough?
To za mało?
How did
O pewnie.
Jak mnie znalazłeś?
you find me?
Your father sent me.
Przysłał mnie twój ojciec.
Funny, huh?
Zabawne, prawda?
My father?
Mój ojciec?
No.
Nie.
Oho.
The cane took Tico back to Hong Kong.
Trzcina zabrała Teko z powrotem do Hongkongu.
Find her.
Odszukaj ją.
Save her.
Uratuj.
Please.
Proszę.
I promise.
Obiecuję.
Forgive me.
Wybacz mi.
Forever.
Na zawsze.
No to teraz się policzymy, kolego. A ja was zapraszam na kolejne odcinki, w których się zemścimy. Cześć!